Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił?
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, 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 fast. Biorę ten pieprz, biorę tą sól, bo tutaj mamy szwedzki stół. Pieniędzy dużo, siły mam dużo, a alkohol za pięćset plus. Ty taka ładna, ładny masz make-up, ładne masz rzęsy, ładna ta kreska, ładna sukienka, ja wolę jeans, jak to mówi wujek, ale dupeczka. Powtórzę to raz, drugiego nie będzie. Jestem pijany, ja jestem al dente. Nie robię pieniędzy, bo ja robię pękę. Nie patrzę na zyski, nie.
Ja patrzę złym ludziom na ręce.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, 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 fast.
Co powiedziałabyś na nockę u mnie? Mógłbym ci kupić bardzo ładną suknię. Za kolejnym razem już jakoś pójdzie, bo lubisz pieniądze, a ja pieniędzmi się zajmuję głównie. Piszę na pager, ta fura to Bentley. Korona na głowie, koronka w sukience. Gdy robię kawałek, gdy robię se film, wystawiam kolejną fakturę, bo kwit musi się zgadzać jak podatek P I T.
Urząd bierze procent za każdy mój beat.
Jestem fris, czuję się jak król. Czasami jestem w Forbesie, w portfelu nigdy nul. Nigdy nul, nie, nigdy nul. Robię party tak wielkie, że nie pomieści je mój dom.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway,
I'm gonna drive it.
I'm gonna, gonna drive it.
Mam mój style, trafiam w każde gusta. Jak na szczycie mistrz, głowa nie jest pusta. Całkiem ładna jesteś, naturalne usta. Luz mam zygzak, ej, jak zygzak. Jak zygzak, jak, jak, jak zygzak. Zęby mam jak zygzak, rzęsy mam jak zygzak, złoty tłok jak zygzak. Jak w zakręt wchodzę, nie goni mnie nawet policja.
Policja, nie, nie, nie goni, nie, nie. Policja, nie, nie, nie goni, nie, nie goni, nie.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę. Złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, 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 fast. Drive it fast, fast, drive it fast, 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 drive it fast, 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 fast.
Ty, no powiem tak. Wydaje mi się, że z tej nutki najbardziej kontrowersyjna opinia mi pasował Jacuś. Nie wiem, czy reszta tak super się wpasowała w klimat Jacusia, który Jacuś ustanowił. A jeżeli chodzi o samą nutę? Dla mnie ok, w sensie jak na Song Requestie poleci, wydaje mi się, że to jest nuta, której im więcej się słucha, tym bardziej się w nią wkręca. Na Song Requestie będzie nie najgorzej. W sensie dla, dla mnie jest to ok. Ja bym miał, ja bym miał zrobić tier listę teraz nut ekipy, na który Zygzak leci. A, nie, Zygzak chujowy, zero na dziesięć. Ponieważ Zygzak McQueen e, to jest od Enigmy. I zapierdzielili, co nie, diabełkowi, mojemu ziomeczkowi na ficie zapierdzielili tutaj fejma, ostry jak przycinak. No, powiedzmy sobie szczerze, to jest tier jeden. Muzyka o Zygzaku McQueenie, no to będzie druga w takim razie. Dobra, to tak, ja najbardziej lubię ekipę. Później wchodzi zajebiście z remixem Merganiego, później wchodzi chill, no i później właśnie pytanie, zajebiście zwykłe czy zygzak? Ja myślę, że zygzak, a później zajebiście. Taka moja opinia. Dobra, chłopie, czy ty możesz, proszę cię, naprawdę, nigdy ciebie nie widziałem w tym